Zgadnij prawdziwego wróżbitę.
I stoi sześć osób podających się za prawdziwego wróżbitę, ale tylko jedna z nich mówi prawdę. Naszym zadaniem jest odgadnąć i wyeliminować wszystkich, którzy próbują nas. Moi drodzy,
Ja jestem, ja, ja jestem, ja się znam na wróżbitach. Wiem, kto jest kurwa magiem.
pierwszy strzał.
Dobra, to jest Testri, kurwa. <laughs> To jest nie fair, bo ja znam go przecież, kurwa, no przecież. No dobra, ale jako jedyny wygląda jak prawdziwy wróżbita akurat, więc ja uważam, że Testri mógłby być, tak?
To jest mój montażysta! No Krystian, ja nie wiedziałam, czym ty się zajmujesz w sumie po...
Montażysta? Wróżbita?
Jest tak, montażysta, kurwa, Testri. O, Testri! Dziękuję za dziesięć miesięcy suba. Ja, Testri,
Przekonacie się, co
Numer cztery jest
zagłosowałbym na ciebie, bo jako jedyny z nich jesteś prawdziwym wróżbitą, bo słuchajcie, ja wam powiem tak, moim zdaniem wróżbitą nie jest ten, kto kurwa coś tam wyczyta z kart i coś tam powie. Nie, wróżbitą jest ten też, który potrafi zrobić content. Właśnie, więc Testri jest jedynym prawdziwym wróżbitą, kurwa. Proste.
ewidentnie ubrany jak wróżbita, chociaż numer pięć też mógłby mnie przekonać.
No dobra, on wygląda jak taki typowy wróżbita z telewizji, że jak zadzwonisz i go strolujesz i powie, ale pan ma łysą pałę, to on się odpali i zacznie ci wyzywać rodzinę. Albo jakiś inny kurwa ci powie coś innego, stary, takiego pierdol się kurwa, coś tam, ty gówniarzu, coś tam, coś tam.
Trochę jak e, jest ten wróżbita Maciej.
No dajcie spokój, kochani. Przy nich od razu widać, kto tu jest prawdziwym wróżbitą.
Pierwszy
<laughs> Testri!
strzał, kto waszym zdaniem jest wróżbitą?
To na pewno jest pan numer pięć.
Chłopak bez brody to jak koza bez ogona.
No, nie będę ukrywać, znam jednego wróżbitę stąd, ale czy nie ma ich dwóch?
Ja daję dwójkę.
Jeden albo cztery, damy jedyneczkę.
Dobra, numer cztery, moim zdaniem.
Dobra,
I przejdźmy
cztery jest, cztery jest wróżbitą, cztery jest wróżbitą.
sobie do pierwszej rundy. Zanim będziemy pytać naszych uczestników o cokolwiek, w końcu to są wróżbici, prawda? Czy chcielibyście się na przykład w dzisiejszym odcinku czegoś dowiedzieć? Bo ja chciałbym się dowiedzieć, czy znajdę swoją drugą połówkę.
To jest jego była, nie?
Co się śmiejesz?
To najgorszy tekst, jaki możesz powiedzieć przy swojej byłej.
<laughs> Pierdolę.
O fuck! Czego byś się chciała dowiedzieć od naszych wróżbitów dzisiaj?
Kiedy Sebek znajdzie drugą połówkę?
<laughs> Daj mi w ten święty spokój. Czy jako ekipa się rozpadniemy?
O, mocne.
Oho, kolejna ekipa w rozpadzie.
A tymczasem zadajmy pierwsze pytanie. Jak masz na imię, ile masz lat, jak długo zajmujesz się wróżbiarstwem? Pan numer jeden.
Mam na imię Dominik, mam dziewiętnaście lat. Od dwóch lat zajmuję się
Spadaj szczawiu, gnoju, jakiś buraku. <laughs> Także proszę Państwa, no, ja, jak <laughs> widzimy, tak, właśnie tylko podajemy imiona, bo ten tutaj się przedstawił z nazwiska, także proszę Państwa, tylko imiona przedstawiamy.
O.
wróżbiarstwem. Gdzieś od
Czemu go tu nie ma? Czemu nie ma ezoteriusza tutaj? Halo!
roku czasu zacząłem to praktykować bardziej, brać to bardziej na poważnie.
Myślicie, że numer pięć to jest ten sam, tylko że bez brody? Kurwa, może.
To nie wierzysz.
<laughs> No, trochę. Jednak od dwóch dni, od dwóch minut biorę to na poważnie.
Nie.
Co on gada za głupoty? Pani numer dwa?
Ja jestem
Mam dwadzieścia lat. Wróżbiarstwem, tak szczerze, to od dziecka siedziałam w tym.
Dobra, ona wygląda, jakby nie była prawdziwą wróżką, tylko po prostu naciąga ludzi na TikToku na prezenty i mówi: wyślijcie, wyślijcie dwie różyczki, to powróżę wam z kart.
Ze względu na moją babcię.
Mam dwadzieścia trzy lata i zajmuję się wróżbiarstwem od tak naprawdę profesjonalnie już trzeci rok, teraz leci, ale zacząłem tak naprawdę gdzieś tam od najmniejszych lat, gdzie kiedyś z babcią siedzieliśmy i babcia...
Dobra, skipujcie tych nudziarzy!
Czemu wymieszacie te biedne babcie do tego wróżbiarstwa, nie?
I u mnie babcia mi układała tarota i...
Dajcie k***a Sigmę. O, widzicie to k***a? Mewing. Aha, zasłonił donate. On już tu k***a ma pozycję człowieku, żeby zdominować oponentów.
Przepowiedziała, że będę wróżbitą.
Witam szanowne jury, Witam państwa.
O.
Jestem wróżbita Filip, mam trzydzieści lat i zajmuję się tym, co robię od sześciu lat.
Ty masz trzydzieści lat? Ty nawet nie musisz nas oszukiwać?
To my jeszcze zarost nie rośnie.
Jeszcze mnie obrażaj. Jeszcze mnie obrażaj.
Nie no, żartuję oczywiście.
Nie żartujesz, bo nie rośnie. Już wiem, że to, co chciałeś, żeby do ciebie wróciło, już do ciebie nie wróci.
Pan numer pięć?
Marek, pięćdziesiąt pięć lat, praktykuję od dziewięciu lat.
Pani numer sześć?
Mam na imię Ewa, mam trzydzieści cztery lata. Wróżbiarstwem, Horoskopami, astrologią interesuję się od piętnastego roku życia.
No, ona też może być w sumie.
Zaraziła to mnie moja mama. I to się tak zaczęło.
No, wydaje mi się,
Ona, ta szóstka może być trochę. Ma taki dziwny vibe.
to Recytuje, jakby z pamięci. Macie jakieś pytania? Tak na szybko jeszcze.
Ja mam do pana numer jeden. Ile pan pobiera za taką, nawet nie wiem jak to się nazywa, to sesja? Lekcja?
Ja nie pobieram opłat. Zbyt jeszcze mój niski wiek, po prostu jeszcze nie myślałem nad zarobkami.
A pani numer dwa, ile kosztuje wizyta u wróżbity u ciebie?
No telefonicznie to tak naprawdę około pięćdziesiąt złotych myślę.
Pięć dych? I to jeszcze kurwa telefonicznie? Nawet ci nie może wyczytać kurwa z ruchu rąk? Czy tam ust? Kurwa?
Osobiście no to sto pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt tak, różyczek.
A co na ten temat sądzi Krystian?
Przeprowadzam z ludźmi właśnie mm, te wróżby.
Co on kurwa gada, nie?
Jezus!
Przeprowadzam te wróżby.
Co my dzisiaj udajemy? A wróżby.
Wróżby.
No sesja u mnie tak zazwyczaj w godzinkę, to pięć dyszek też jest coś takiego.
A pan numer cztery?
Ale kurwa kręci. Dobra, wypierdolmy tego trójkę, tego montażystę. Ciekawe, czy udaje tak samo chujowo jak montuje. Żartuję, na pewno jest bardzo dobrym montażystą. Twoje zdrowie.
W zależności od długości sesji piętnaście, trzydzieści, czterdzieści minut albo godzina.
Oho.
Do tego jeszcze mamy sesje V I P-owskie.
Oho.
Czwórka daje cennik, a wiecie co jest najlepsze? Że Julka to zapisuje.
Pan numer pięć?
Ja mam <clears throat> dużą konkurencję i dlatego nie biorę pieniędzy, tylko e, doszkalam się.
Ja mam dużą konkurencję, nie biorę pieniędzy. Moi klienci płacą duszy.
Cały czas i myślę, że to będzie procentować.
Inwestycja w przyszłość po dziewięciu latach. No przekonuje mnie to faktycznie.
Zajmuję się tym dziewięć lat, e, ale muszę jednak doszkolić się.
Pani numer sześć.
Póki co ja jeszcze się
What?
Doszkalam, a jak ktoś ma ochotę...
Jak doszkalam się, kurwa, to ile to się trzeba szkolić? Ona piętnaście lat mówi, że to robi. To ile, kurwa, to trzeba robić, czy, czy co? A, dobra, ma to sens. Zobaczcie, każdy mag w każdej grze, w każdej książce jest stary. Jest w kurwa stary. I mi się wydaje, że to całe życie, całe życie się kurwa szkolisz po to, żeby mieć dziewięćdziesiąt lat i jak dobrze ci starczy, to przez dwa lata zarobić na tym, bo później umierasz.
Przyszedł czas na eliminację, musimy wybrać jedną osobę.
W mojej opinii odpadnie numer pięć.
trzy, czyli ty.
Ja głosuję na Krystiana. Numer trzy moim zdaniem nie jest wróżbitą.
Nie jest, kurwa,
ja na Krystiana.
Julka, Sama se to montuj.
Oczywiście, że nie jest. Oczywiście, że kurwa nie jest.
Ja uważam, że jest wróżbitą, bo przewidział, że odpadnie.
Trójeczka, Krystian.
Dziękujemy. W rundzie drugiej Artur rozdał tabliczki naszym uczestnikom, dlatego że w tej rundzie ich zadaniem będzie wyczuć, gdzie znajduje się Justek w tym momencie, mój najlepszy przyjaciel.
Oho.
A nie Ostry?
Nie, Ostry nie może teraz. Ostry wiemy, O Jezus, Jula!
Ale Ostry nie jest twoim.
Tym razem zacznijmy od pani numer sześć, jako pierwszej.
<laughs> On tak, kurwa, nie mam od kogo zgapić, ja pierdolę. No nic, kurwa. Sprawdźmy w takim razie, gdzie jest użytkownik. Komendy będzie wpisywać.
Tego pani nie przewidziała.
Ukośnik T P H R.
Wyjątkowo. Aura osłabiona przez brak zasięgu.
Czuję, że gdzieś tu pogrąża na autostradzie. Możliwe, że zatrzymał się na stacji
I co ona tak od razu to wie? Nawet nie musi nic, kurwa, coś tam poudawać, że coś tam pomachać, coś tam się skupić, kurwa, od razu wie? Co jest, kurwa? No, ja bym nie zag... Ja myślę, że ona fejkuje.
Nowej na kawę i na Korsjanta.
Numer
Korsjanta! Korsjant! To ta kurwa planeta ze Star Warsów.
pięć, co uważam?
Myślę, że jest tutaj w okolicy i zjawi się za pół godziny.
Pan numer cztery, druid.
Skąd on to wie? Nawet się nie skupił, kurwa.
Już coś tam zapisuje, możesz nam powiedzieć, gdzie...
O, On dostaje umyślnie już koordynaty mu, kurwa.
Dokładnie współrzędne, nie?
Powiem wam tak, nie jest to takie proste, nie da się tak po prostu stwierdzić, gdzie on jest. Musiałbym być może nawet jakąś jego rzecz e, dostać.
A tak się składa, nie?
Macie?
Mamy, piłkę mamy na bank.
Ale tak, to jest piłka Justka.
Po piłce widzę i tak czuję, taką czuwam aurę, nie wiem, czy możecie to potwierdzić, czy nie, ale że gdzieś wokół coś mi mówi o byku, że on jest takim bykiem, może nie z wyglądu, ale może jeżeli chodzi...
Dobra, kurwa! Ja się nie dziwię, że baby są głównie tymi, nie? Kamieniarami, nie? <laughs> On tak jest, no wszystko się zgadza!
Chodzi o znak zodiaku. Narysowałem coś takiego i że Justek jest tutaj. Justek jest tutaj, wydaje mi się przede wszystkim, że go z nami tutaj nie ma.
Jest w jakimś domu, ale on może nie być jego domem. Coś takiego.
Czemu ona, czemu ona tak przeżywa?
Julka, po programie zostaje jeszcze chwilę, możemy sobie powrócić.
O kurwa. Magiczny Riz.
Oj, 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 oj! <laughs> Czwóreczka chce, żeby Julka przyszła do niego na sesję.
Pani numer dwa.
Ja napisałam sobie, że ja uważam, że on jest w swoim mieszkaniu i że pozostali mówili, że tu dotrze, ja uważam, że on tutaj nie dotrze.
A ja przeczuwam, że on krąży gdzieś tutaj w pobliżu i że może się zjawić nawet lada chwila.
Dzwonimy do Justka. O, Krzysiu!
Krzysiu, gdzie jesteś?
O, na sraczu. No, drugi dom. Czyli Testry miał rację, że jest w domu, który niekoniecznie jest jego domem, dlatego że sracz mówi się o drugi dom mężczyzny, ale nie to tylko w przenośni, tak?
W łazience? Od samego początku czułem. Czułem, gdzie jesteś, ale nie był to przyjemny zapach i wstyd było się przyznać.
Państwo zgadywali, gdzie jesteś w tym momencie.
Jest to miejsce, w którym bardzo śmierdzi.
O Boże.
Justek traktuje biuro jak dom, a on jest w biurze teraz. I tak samo jak tutaj padło stwierdzenie w domu, ale niekoniecznie swoim.
Oho.
Kto to powiedział? Ty?
Mhm.
No to właśnie, to, to też ma duże znaczenie.
Widzicie, k***a?
Był ten kwadrat, a kwadratowa jest łazienka tam.
Kwadratowa jest łazienka. Nawet narysował kro kropkę, którą Krzysiu zostawił w tej łazience. Generalnie. Gdzieś blisko jest, bo generalnie to jest trzysta metrów może stąd. No i najtrafił tak był pan numer cztery.
Może się okaże, że on serio jest...
A co ze znakiem zodiaku trafiony chociaż?
Tak! Tak!
Trafił janiec? O kurwa. <laughs> Portal otworzony.
Popatrzcie, jaki on robi w ogóle jakieś czary.
A pan numer pięć co nam powie na temat jakiegoś przeczucia, głosów może, czy czegoś w tym stylu?
Słyszę głosy.
To się chyba leczy.
<laughs> Słyszę głosy. Słyszę głosy. Ostatnia osoba, co mówiła, że słyszy głosy, k***a, nie skończyła dobrze. Słyszę głosy.
Nie.
Ale, ale tylko wtedy, gdy wrócę z imprezy.
Numer pięć. Przecież widać, że on wymyśla wszystko na bieżąco. On nie dopowiada zdań. Chyba że to jest taki tajemniczy wróżbita. Czas na głosowanie.
Może ktoś przeczuwa, kto odpadnie. O, może...
O! Pan numer cztery.
Myślę, że pan numer jeden.
Kurde, zgadł.
Jedyneczka. Ja, ja bym dał albo jedynkę, albo szóstkę. Tą starszą panią, starszą panią albo jedynkę.
Jest wróżbitą.
Tak, nie jest wróżbitą.
Moim zdaniem pan numer jeden też nie jest wróżbitą.
U mnie też pan numer jeden. Pan numer jeden mega słodki, ale nie uwierzę w to, że jest wróżbitą.
No u mnie pan numer jeden.
Dziękujemy.
Serio odpadłem? Bez sens.
Serio odpadłem. Bez sens. Załamany, kurwa. Życie nie ma sensu, kurwa.
Niestety. Niech już wszystkich wypierdolą, niech wy wygra testry, nie? I niech jeszcze się okaże, że jest prawdziwym wróżbitą i tak naprawdę trollował, że troluje, rozumiecie to, kurwa? Jakby na Twitchu trollował, że jest wróżbitą, a tak naprawdę jest wróżbitą, kurwa. To by było niesamowite.
Runda trzecia. Mam dla was pytanie.
Niesamowite.
Co sprawiło, że zacząłeś wróżyć? Numer dwa.
Przekonanie mojej babci wobec tego, że...
No dobra, powiedzmy sobie tak, wyobraźcie sobie, że to jest kurwa, ekran startowy jakiejś gry, gdzie na przykład masz y, pięciu graczy może grać.
Przekonanie mojej,
No to kurwa, patrzysz na nich, no i zobacz, jak kurwa test jest wigirowany. Przecież on ma co najmniej z trzydziesty level, no ma jakiś amulet, kurwa, jakąś płachtę. Ona jakby dopiero się zalogowała do gry, kurwa, defaultowa postać, defaultowy wygląd. Tam ci to samo, to już nawet nie ma co pierdolić, nie? Nawet ma, nawet ma stary, zobacz, popatrz.
Zacząłeś wróżyć. Numer dwa.
Nawet ma kurwa startową emotkę, wiecie, że można sobie wybrać pozę, jak stoi, nie?
przekonanie mojej,
To ma już widać, że kupiono, może z Battle Passa jakąś taką kurwa, jakieś sygnety, coś tego jest, a ona stoi, kurwa, jeszcze brakuje, że tak stała, T-pose, kurwa, więc no nie ma co pierdolić, nie? Jakby wiadomo, od kogo aura wychodzi, tak?
mojej babci wobec tego, że będę...
To było takim głównym powodem.
Tak, po prostu ona to czuła, aż
No ta pani na pewno ma jakiś gear, no pozę ma taką też kupioną, widzę, no ale no nie, no zobaczcie, tak? No jest to, że tak powiem, no jest to różnica, tak?
czasem ja się upewniałam w tym, że
No ewidentnie widać, że to jest taki mm, bojowy mag, nie? Że taki, nie taki support, tylko bardziej taki ofensywny, że on biega, kurwa, wiesz, o co chodzi, rzuca tam, kurwa, tego. No, a oni może faktycznie stoją w miejscu, nie? Nie mają nawet animacji, jak y, rzucają czary, żeby można wyjechać.
też to czuję. No.
E, numer cztery.
Gdzieś, wiecie, jest jakaś energia, którą się po prostu czuję i w momencie, kiedy moje wróżby zaczęły się sprawdzać, ja sam byłem trochę w szoku, ale kiedy brnąłem w to dalej, zacząłem po prostu odczytywać ludzką przyszłość i...
Numer pięć chyba nam nie opowiadał, co sprawiło, że zacząłeś wróżyć.
W pewnym etapie życia zainteresowało mnie to bardziej i chciałem poznać bardziej człowieka. I tak to się
<laughs> The Office. O tak, co on pierdoli? Czwarta ściana została przebita.
zaczęło.
Ja bym poprosił pana numer cztery, <laughs> żeby mi poczytał z ręki.
Czyli chiromancja. Nie będę ukrywał, nie za bardzo lubię tę dziedzinę e, magii, ale dobrze, no sprawdźmy.
Oho.
E, jeżeli chodzi o końcówkę twojego życia, można powiedzieć, że dopiero pod koniec swojego życia zaczniesz żyć tak naprawdę tak, jak chciałeś, że gdzieś tutaj
Kryt wszedł. Kryt z manipulacji.
Spójrzcie na Julkę i na jej reakcję, no. To wszystko mówi samo za siebie.
sytuacja jest taka, że masz, masz to życie, masz, masz, ale tutaj będziesz żył tak jakby z podwójną mocą, że wtedy być może znajdziesz czas na, na to, co...
Dobra, ja też bym uwierzył, nie? No kurwa, no o czym my mówimy w ogóle, tak?
Mogę ci przerwać? Bo ja mam takie pytanie, bo ja mam na prawej ręce mam taką bliznę, która idzie przez linię życia.
Tak.
Czy to ma znaczenie?
O, oho, oho.
O, w sumie dam prawą rękę.
Ile ty masz lat? Powiedz mi, dwadzieścia sześć, siedem?
<laughs> Oj, oj.
dwadzieścia siedem.
Nie wierzę, zgadł! O kurwa, co jest?
Nie, to ja myślę, że to najcięższe już za tobą.
Nie wiem, co to dokładnie było, ale jakby ta przerwana...
To ja nawet wiem, co to było.
Być może czasami, czasami, czasami sytuacja jest taka, że jeżeli mamy
Ej, co jest?
Niedobrze.
przerwaną linię życia, to mamy jakby życie zaczęte od początku, więc może to być...
Jezus Maria, wierzę, nie? Masz moje pieniądze.
<laughs> Dobra, ja, ja
Jasne.
Mogę blikiem?
też na sesję chcę.
Czyli, czyli na przykład dotyczy to jakiejś wielkiej zmiany, która zaszła w życiu, albo...
Ej, Jordan miał kontuzję, która wykluczyła go z gry w piłkę generalnie, a byłby bardzo dobry i przez to nie grał w piłkę.
O kurwa, wszystko się zgadza!
No chyba, że oglądał po prostu nasze filmy i gdzieś to mówiłeś, nie?
Nie, nie mówiłem na filmie nigdy.
Nie mówiłeś nigdy?
Nie.
No to ciekawe w sumie, bardzo. <laughs>
Ona kwestionuje teraz całe swoje życie, mówi, Boże, nie wierzę w to. Co się dzieje? Czy właśnie ja spotkałem prawdziwego maga?
Jaka jest w ogóle już w innym świecie, nie?
Jula, Jula ten, mamo, zrób mi przelew.
Jula... No ile mam oszczędności, Boże, ile mu muszę dać?
Czwórka załatwi sobie klienta na najbliższy miesiąc i to codziennie.
Dobra, to ja mogę od pani numer dwa.
Lewą, lewa trochę o przeszłości mówi bardziej niż o przyszłości.
O.
Ciężko mi jest odczytać twoją linię życia.
Więc jeszcze Julka dziesięć, dziewięć, osiem.
Jest, jest krótka.
Jest krótka, zajebiście.
Jest krótka, ale to, to nie znaczy o długości życia, to znaczy o zdrowiu.
Długości. O zdrowiu.
Nie, dobra. Testri nawet jak pierdoli głupoty, to tak leje wodę, że człowieku wierzysz w to. A jeśli ona jest prawdziwą m- m- czarownicą, to kurwa jest strasznie nudna, nie? Już mogłaby coś wymyślić, kurwa, jakiś coś...
O.
Musisz uważać na zdrowie.
Ja wychodzę stąd.
Nie chcę ci źle wróżyć.
Ale czeka cię też coś dobrego.
Przez to, co pani numer dwa mi mówiła, ja nie mogę przestać o tym myśleć. Dosłownie rozwaliliście mi dzień.
Teraz przyszedł czas na
No i co? No i nic.
głosowanie, moi drodzy. Musimy wyeliminować kolejną osobę, kto waszym zdaniem nie jest wróżbitą. Jula.
Ja daję numer sześć.
Jordan.
Pani numer sześć mi się wydaje, że nie jest.
Sześć też dla mnie szóstka. Pięć i sześć.
Ja mam wątpliwości pomiędzy panią numer sześć a panem numer pięć. Wydaje mi się,
Nie, nie wołtuję Testriego. Wyjebane, może się okaże, że on serio jest.
że pani numer dwa może być TikTokową wróżbiarką, taką wiecie o co chodzi, gdzieś tam na TikToku
Tak. To samo mówiłem, kurwa. Pewnie za różyczki. Za różyczki, kurwa, przepowiada. Na sto procent.
kręcić, dlatego też tutaj przyszła.
I jeszcze dodatkowo na weekendy robi ten A S M R.
Naprawdę wyglądam jak wróżka z TikToka?
Pan numer cztery to moim zdaniem jest jakiś aktor, za dobrze przygotowany aktor, on jest normalnie tak.
Aktor. Tak, tak, tak. Nie no, czwórka to jest taki agent, ona gestykuluje, dużo mówi. Wiecie, czym mi to pachnie? Aktor.
Więc
Nie, prawdziwym magiem, kurwa. Oni nie rozumieją tego. My magowie tak mamy. Oj, wy przysięgliście, że jestem magiem? No widzowie, taką magię odpierdalam. Słuchajcie, my magowie tak mamy, tak? Po prostu bardzo dużo emocji w nas jest, tej magii i po prostu nasz organizm nie jest w stanie wytrzymać tego i dlatego tak gestykulujemy, wiesz o co chodzi? Gestykulujemy, kurwa. Michael Dripus, nie wiem czy kojarzysz.
zagłosuję na panią numer sześć.
Pani numer sześć też głosuje.
Dziękujemy bardzo.
Szósteczka.
On tak. O kurwa, <laughs> jakim cudem ja jestem nadal w, w tym prawie w finale.
Osoby urodzone pod tym znakiem zodiaku to wulkan energii, nienawidzą Jordan, a nie, siedzieć w miejscu, <laughs> dlatego często <laughs> próbują nowych aktywności.
Jula?
Ten znak zodiaku cechuje przede wszystkim silne poczucie sprawiedliwości i dążenie do równowagi. Nie potrafi podejmować szybkich decyzji i często jest niezdecydowany.
Eee, druid.
Mój znak zodiaku. Osoby spod tego znaku zodiaku są z reguły praktyczne i konkretne, ale cierpliwość nie jest ich najmocniejszą stroną.
Eee, wojownik. Prosty właśnie i nie jest cierpliwy, by tylko napierdalał. Taki wojownik, yy, zwykły wojownik.
Nie lubi nagłych zmian, nie cierpi być zaskakiwany. Jest osobą, która z łatwością nawiązuje znajomości z płcią przeciwną.
Eee, paladyn.
Usłyszeliście opisy naszych znaków zodiaku. Musicie teraz dopasować spośród kart przed nami. Zapraszamy najpierw pana numer pięć. Numer dwa i pięć dopasowali karty ze znakami zodiaku dla naszych opisów w następujący sposób. Natomiast numer cztery miał na to zupełnie inną metodę.
Ja jestem wodnik. Oho.
Poprosiłbym o rękę odkażającą.
O kurwa.
Prawa, lewa?
Może być tak, po prostu złamie za rękę.
Poczuj, jak to przepływa.
No nie, nie przeszkadzaj, no nie przeszkadzaj w rytuałach, Jordan.
Pomyśl o swoim znaku.
Kłamie czy nie?
Cześć!
Tutaj już wiem wszystko, widziałem rękę, już widziałem rękę, wiem wszystko.
Opisy są zawsze różne, ale zrobię tak. Ciebie wyczułem najmocniej, zrobimy tak.
O kur...
A u mnie nie chcesz zmienić?
Okej, dobra, możesz wrócić na miejsce, dzięki.
Dobra, kurwa, co jest? <laughs>
Przyznam, że to, co on, on powiedział, zostaje zodiakarą. Jak ja w ogóle nie wierzyłem, to teraz zostaje zodiakarą.
Mój znak zodiaku to byk.
U mnie zgadła tylko jedna osoba i był to pan numer cztery.
No u mnie zgadły też dwie osoby i pan numer cztery i pan numer pięć. Uwaga.
U mnie zgadła tylko jedna osoba i jest to strzelec i to zgadł pan numer cztery. Czyli pan numer cztery strzelił u nas wszystkich.
Strzelił.
Wyczuł, strzelił. Aktorzy przygotowują się
Strzelił! Chłopie, ty nie wiesz, co ja we mnie drzemie.
coraz lepiej, bo jak wy chcecie wziąć udział, to zapraszamy na czajnik praca kropka p l do wygrania dla tych, którzy nas oszukają.
Strzelać,
Kasa i to nie mała. Czas na głosowanie. Kto z naszej trójki finalistów jest kłamcą?
nie?
Ja głosuję na panią numer dwa.
Wiedziałem!
No, Rel Sigma. O.
O! Jeszcze, a domyśl się!
Dwójeczka, dwójeczka jest y, wró wróżką z TikToka. Out.
Pani numer dwa. Nie wiem, czy pani jest świadoma, co pani zrobiła, ale Julka po tej informacji rysuje sobie trumnę. Pan numer pięć.
Moim zdaniem pan numer pięć.
Zagłosuję też na pana numer pięć.
Dziękujemy panu numer pięć.
Brawo.
Pani numer dwa jakby mogła powróżyć Julce.
Dobra, ale to no ja, jak Testry to wygra, nie? Rozkurwi mnie zaraz.
Czy to będzie dębowa, czy może marmurowa?
W finałowej rundzie pozostali uczestnicy podejmą się próby wróżenia.
Zaczniemy sobie od pani numer dwa. Proszę bardzo, z kuli, z rąk, jak masz ochotę.
Skupmy się na tej kuli.
Mhm.
Orakulo, chciałabym, żebyś pokazała mi przyszłość czajnika.
<laughs> Przecież kurwa, czemu oni, jak oni, jak oni to mówią, to że się nie chce śmiać, kurwa?
Też bym chciał.
Widzę cię
Dotykam twojej kuli. Mm.
jako bogatego, zakochanego staruszka, który zwiedza świat ze swoją rodziną.
Co tam widzę? Przecież ona sama bekę ciśnie.
Z rodziną?
Z rodziną. Na tym, co teraz, to bardzo bym chciała twoją wybrankę serca zobaczyć.
Mhm.
Widzę tu blondynkę, ale coś mi tak przelatuje po głowie, że teraz
Dobra, że ona bekę ciśnie jakąś, kurwa.
to ona jest brunetką.
<laughs> Jesteście głupi.
Fausti.
Coś czuję, że gdzieś byliście razem w jakimś cudownym, ciepłym
Dobra, kurwa, oglądali pewnie jakiś odcinek, kurwa, człowieku, randkę z, ze z tym i oni tak. Wszystko zapamiętane, człowieku.
miejscu i coś mi mówi, że to była Wenecja.
Co byś chciał się dowiedzieć?
Czy znajdę miłość swojego życia?
Czyli przypomnij sobie miłość swojego życia.
Mhm.
O nie!
Król Buław. O proszę bardzo. Kochaniutki. Kochaniutki, już mamy pierwszą odpowiedź. Dlaczego? Musisz to odrzucić, aby dojść do miłości. To znaczy wykonać jakiś ruch.
Że coś jeszcze z tego
To, to odrzucić, wyrzucić swoją byłą z odcinków może, to ona blokuje może przepływ miłości. Co ja pierdolę.
więcej powiesz? Opiszesz tą osobę, może jakoś coś ten teges, czy...
Chciałbyś wiedzieć, kto to jest.
Fajnie by było.
Odwraca tam.
Ja widzę cały czas gdzieś tutaj pewnego rodzaju odwołania. Ja tutaj widzę, że jeżeli chodzi o miłość, e, było ciężko, było ciężko, nawet w ostatnim czasie. Szukasz tej miłości, pragniesz tej miłości, ale widzę tutaj rozstania, widzę tutaj e, trudne sytuacje, jeżeli chodzi o to. Pragniesz tej miłości, widzę, że do niej dążysz, ale sam tak naprawdę ciężko jest ci się zdecydować. Jeżeli chodzi o arcykapłankę, mogę ci ją opisać. Arcykapłanka, niezwykle mądra kobieta, ale z drugiej strony lubiąca troszeczkę poimprezować. Tak jak. Więc być może, być może tam powinieneś jej poszukać, być może spotkanie na,
Sketchu! W świątyni miłości! Tam musisz się szukać, wędrowcze, aby znaleźć prawdziwą miłość. Musisz wyruszyć w przygodę do Warszawy, do sketcha. Tam spotkasz pewnego paladyna. Jego imię? Franek. On pomoże ci przejść na drugi poziom tej świątyni. Trzeci poziom jest zamknięty, tylko dla najsławniejszych z Warszawy. Drugi poziom jest dostępny. Tam może znaleźć swoją wybrankę. Może na jakiejś imprezie. Dress code.
na jakiejś imprezie. Czy szykuje się w niedługim czasie jakaś, jakaś impreza?
Okej, no. Wolałbym nie mówić nic, jakby tak do widzów, nie?
A, czyli, ale, ale to mówisz do mnie teraz. Widzów tutaj nie ma. Widzów tutaj nie ma.
<laughs> Nie da się tak powiedzieć. Kariera mnie interesuje na przykład, tak jest.
Kariera, kariera zawodowa.
No.
Ósemka kielichów. Jeżeli chodzi o twoją przyszłość, karierę zawodową, W ogóle widzę, że jeżeli chodzi o, o twoją karierę, ona była zagmatwana. Nie zawsze chciałeś robić to, co, to, co teraz robisz. Osiągniesz to, co, czego chcesz, ale nie wiem, czy kariera, karierę traktujesz jako wyznacznik tego, co może dać ci szczęście, ale chyba to szczęście jest zupełnie gdzie indziej.
Jaki gość jest szalony, nie?
<laughs> On tak.
<laughs> Gość jest szalony.
Testri po prostu zna każdego twórcę YouTube'owego i wie, że po prostu tak jest, że każdy twórca tak ma. Przecież jakby on mi powiedział to samo, to by się zgadało też. Też nie wiedziałem, co robić, kurwa. Też na początku grałem w gierki, później zacząłem robić, ale dobrze, <laughs> wszystkim to pasuje.
Widzę tutaj jak w jakiejś niedługiej przeszłości jakiś nowy projekt może.
Jebaniec.
Może coś,
Oho, nowy projekt. Co? YouTuber, nowy projekt? <laughs> On tak, ja pierdolę, faktycznie, coś planuję. <laughs>
coś, coś nowego, dziesiąta kapentraki, coś nowego się szykuje, ale przede wszystkim potrzebujesz w tym wszystkim umiarkowania, żeby nie popełnić żadnego błędu.
<laughs> To jest chore.
No nie! Muszę robić daily!
Trochę. To jest trochę chore jakby dla mnie, ale okej. Jula, chcesz to usiąść?
Tak!
<laughs>
Czy nasza ekipa się rozpadnie?
Czy wasza ekipa się rozpadnie? Czy wasza ekipa się rozpadnie?
Przemyśl to, co powiesz.
Nie ma rzeczy, które trwają w nieskończoność. Mam tutaj z jednej strony księżyc, z drugiej strony dziesiątkę kielichów, mnogość osób, a jeżeli chodzi o sam księżyc, on budzi niepokój, on budzi obawę, on czasami nie pozwala nam zasnąć w nocy. Może są gdzieś jakieś niesnaski, raczej bym powiedział, że nawet gdzieś, jeżeli pojawią się delikatne problemy, to wszystko skończy się dobrze, jeżeli będziecie, będziecie po prostu na to.
Dobra, dostanie wypłatę jednak.
W takim razie, Arturo, strzelcu mój
Wywróż mi, czy jestem gejem, czy Young Multi miał pr- mówił prawdę? Ciągle mam to w głowie, powiedz mi. Wróżbito, proszę, powiedz mi.
drogi, zadaj pytanie.
Czy przegonię tego gagatka na YouTubie?
Oj, tutaj widzę bitwę. Tutaj widzę bitwę, zobaczcie na to.
Ostatnio nagrałem mega mocny film na mój główny kanał, więc nie dziwię się, że Arturo zadał właśnie to pytanie. dwudziesty siódmy luty, musisz to zobaczyć.
Wow!
No i po finałowej rundzie, naszym zdaniem, prawdziwym wróżbitą jest numer cztery.
Cztery! Ja pierdolę, dobra!
Chórem numer cztery, ale czy to prawda? Poprosimy prawdziwego wróżbitę o
Dobra, powiem tak, powiem tak. Jeśli, znaczy, tak mi się wydaje, że na osiemdziesiąt procent Testri nie jest, ale po tym odcinku jestem w stanie powiedzieć, że on jest lepszym wróżbitą niż reszta. Czyli teoretycznie jest, kurwa.
wystąpienie przed szereg.
Teoretycznie ja bym uważał Testriego za prawdziwego, prawdziwego wróżbitę. No bo chuj z tego, że ktoś inny może być prawdziwy, <laughs> jak, jak nikt, kurwa, nic nie powiedział ciekawego i nawet, kurwa, nie zgadli tych horoskopów.
Jak nikt nie chce, to wyjdę. Witam serdecznie. Wróżbita, wróżbita Filip. Witam serdecznie. Czy jakaś nagroda, tak, w tym momencie?
Bardzo miło.
Gratyfikacja finansowa, tak?
Eee, dziękujemy za oglądanie.
Dzwonili do mnie, że będzie.
Pamiętajcie,
Co? Czyli on...
No tak, wróżbita Filip, no racja.
Żeby zostawić suba, zapraszam na Insta.
Czyli wychodzi na to, że po prostu możesz być kim chcesz. Jeśli uważasz się za wróżbitę, to nim jesteś. No w sumie tak, no co, no kurwa był najlepszy, nie? Więc teoretycznie jest wróżbitą. Mocne. <laughs> Mocne, mocne. Przed kurwa człowieku wszystko chłopie. Wszystko powiedział stary wyjebane, nie? I chuj.